Cześć kochani, witam Was w czwartkowym domu modlitwy. Cieszę się, że tutaj jesteście razem ze mną i że chcecie się ze mną pomodlić, bo naprawdę to jest mały krok dla Was, że kliknęliście w ten filmik, a ogromny dla Waszej wiary. I teraz zaczniemy takim pozytywnym akcentem, czyli zaczniemy od znaku krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, proszę, przychodź do każdego domu, do każdego pokoju, do każdej osoby, która się teraz modli. Dawaj jej ogień wiary, ogień miłości, ogień nadziei. Proszę Cię, Panie Jezu. Proszę Cię, przychodź też i zabieraj wszelkie zwątpienia, grzechy, wszelkie nieporozumienia, niedopowiedzenia. Przyjdź, Panie Jezu. Kiedy właśnie zaprosiliśmy Jezusa do tych wszystkich rzeczy, On się postara i zrobi co w swojej mocy, żeby te rzeczy były naprawdę albo zniknęły, albo były zminimalizowane, albo właśnie były wywyższone. Tak jak nasza wiara, tak jak nasze chęci, tak jak nasza motywacja <laughs> do działania codziennego, do nauki, czy w ogóle do kontaktów z innymi, bo też może nam się na przykład nie chcieć z kimś porozmawiać. A Jezus mówi, porozmawiaj, przecież co ci szkodzi, to jest rozmowa, a może ci dać naprawdę bardzo wiele. Może ta osoba powie ci coś, co ci się przyda <laughs> na dalszy etap twojego życia.